Samorządowcy z Wałbrzycha i powiatu wałbrzyskiego protestują przeciwko likwidacji Wydziału Pracy w Sądzie Rejonowym w Wałbrzychu. Mieszkańcy regionu musieliby załatwiać swoje sprawy w Świdnicy lub Ząbkowicach Śląskich. Informacja o zamiarze likwidacji Wydziału Pracy pojawiła się nagle i zaskoczyła zarówno samorządowców, jak i przedstawicieli środowiska prawniczego. Wszystkich zbulwersował fakt, że decyzja nie była wcześniej konsultowana.
Likwidacja sądu pracy oznacza, że setki, mówię to w oparciu o dostępne dane, setki, setki spraw będą rozpatrywane albo w sądzie, uwaga, w Ząbkowicach rejonowym, albo w sądzie w Świdnicy. Te sprawy dotyczą najbardziej potrzebujących pomocy ludzi. Ludzi, którzy stracili pracę, stracą pracę, ludzi, którzy są niepełnosprawni, dochodzą swoich racji przed sądem w stosunku do pracodawcy. Są to sprawy, które ciągną się bardzo długo, wymagają częstych wyjazdów do sądu. To są sprawy, które dotykają ludzi, którym i tak życie nie przebiega łatwo. Zmuszanie ich, podobnie zresztą jak osoby, które realizują pomoc prawną dla nich, do wyjazdu z Wałbrzycha, z powiatu wałbrzyskiego do Ząbkowic czy do Świdnicy, naprawdę jest czymś niewiarygodnym.
Zdanie to podziela także starosta powiatu wałbrzyskiego Krzysztof Kwiatkowski, któremu nieczęsto zdarza się stawać ramię w ramię z prezydentem Wałbrzycha, ale to pokazuje, jak ważna jest to kwestia dla wszystkich mieszkańców regionu.
Uważam, że są to działania stricte polityczne, nie mające żadnego wymiernego przeanalizowania, czy to ekonomicznego, czy zwykłego ludzkiego. Jest to kolejna próba osłabienia miasta Wałbrzycha i najbliższej okolicy. Ja w ogóle sobie nie wyobrażam, żeby mieszkańcy powiatu wałbrzyskiego mogli załatwić sprawę w sądzie w Ząbkowicach, bo proszę zobaczyć, że nie istnieje w ogóle komunikacja, którą ten szary człowiek mógłby się dostać i wrócić, załatwiając tego typu sprawę. Druga rzecz, która według mnie jest karygodna, to jest fakt taki, że tego typu decyzje zapadają w kulisach gabinetów i my, samorządowcy, nie mamy ani próby konsultacji, ani próby wyrażenia własnego zdania. Po prostu pomija się całkowicie i samorząd miejski, samorząd gminny i samorząd powiatowy.
Protestują także przedstawiciele środowiska prawniczego, zwracając uwagę na znaczący wzrost kosztów postępowań, które toczyć miałyby się z dala od miejsca zamieszkania uczestników.
Tego rodzaju decyzja zaprzecza postulatom przyspieszenia postępowań, również w sprawach z zakresu prawa pracy.
Ponadto chciałem zwrócić uwagę, że to są sprawy angażujące zwykle nie tylko pracownika i pracodawcę, ale odbywające się z udziałem przeważnie sporej liczby świadków. To oznacza, że konieczność przejazdów do innych ośrodków w istotny sposób podroży koszty tego postępowania. Ja zakładam optymistycznie, że u podstaw takiej decyzji leżała chęć racjonalizacji pracy sądu. Ale sąd nie funkcjonuje przecież dla samego siebie, tylko dla społeczności. W tym wypadku w Wydziale Pracy rozpatruje sprawy szczególnie społecznie wrażliwe, a decyzja tego rodzaju podjęta zostałaby w momencie najgorszym z możliwych. Trwająca pandemia prawdopodobnie może wywołać bardzo negatywne skutki na rynku pracy.
Prezydent Wałbrzycha zwrócił się z prośbą o interwencję do parlamentarzystów ziemi wałbrzyskiej, którzy, jak się okazuje, również o likwidacji Wydziału Pracy nie wiedzieli, niezależnie od opcji politycznej, którą reprezentują. Ostateczna decyzja jest po stronie Ministerstwa Sprawiedliwości.